Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony jak zwykle pandolar, a to jest drugi odcinek z naszej nowej serii Moje czołgi premium. Przypominam, że seria Moje czołgi premium nie ma na celu chwalenia się czołgami premium. Aktualnie posiadam trzydzieści cztery pojazdy, z czego tylko trzy ósemki, dodatkowo kupione na promocji. Seria ma jedynie na celu pokazać różne pojazdy i ewentualnie zainteresować, zachęcić lub odradzić kupna danego pojazdu za prawdziwe pieniądze. Więc y, z dystansem ludzie, pamiętajcie, że to tylko seria rozrywkowa, nie ma na celu wyolbrzymiania i zachęcania do kupowania w tej grze, a jedynie pokazywanie maszyn i ewentualnie, tak jak mówię, zachęcenie lub odwiedzenie kogoś od kupna jakiejś maszynki, choćby właśnie po obejrzeniu mojego lub innego materiału na YouTubie związanego z danym pojazdem. Ostatnio mieliśmy... Co mieliśmy? No właśnie, mieliśmy P Z-cika, maluszka trzeciotierowego, więc dzisiaj dla równowagi weźmiemy sobie czołg, którym już realnie można zarabiać, czyli ósmy tier, a jest to T dwadzieścia pięć Pilot. Moja pierwsza premka osobiście, zdobyłem ją w jakimś tam maratonie bodajże dwa lata temu, zakupiona za pięćdziesiąt złotych. Mm. Jak widzicie, załoga całkiem fajna, piąty perk na pięćdziesiąt procent około zrobiony. Z wyposażenia powłoka antyrefleksyjna, to mi pomaga świecić tym pojazdem, jak mnie rzuci na dziesiątki. Yy, wentylacja, która zwiększa umiejętności załogi, no i oczywiście, yy, dosyłacz, czyli mechanizm dosyłający, który skraca czas przeładowania na tym pojeździe. Dodatkowo kamuflaż, standardowy zestaw z automatyczną gaśnicą, najwięcej pocisków zwykłych apeków, siedem goldów, no i trzy odłamki na ewentualną artylerię. Yy, jeden z moich ulubionych czołgów premium, zaraz po Sutce, do której też sobie przejdziemy w którymś odcinku. Yy, przyszły odcinek to będzie coś po środku, jakiś szósty tier, jaki to jeszcze zobaczcie. No. Więc co mogę powiedzieć o tym pojeździe? Jest to klasyczny czołg średni, w starciu jeden na jeden nie ma on większych szans. Yy, zadaje niezbyt dużo obrażenia, jest to dwieście czterdzieści, ładuje z naprawdę dobrą załogą i wszystkimi, jak widzicie, bonusami, które nie są dyrektywami i tak dalej, macie tutaj wszystko wypisane. Ładuje sześć przecinek czterdzieści cztery sekundy, myślę, że czas dość fajny. Mm, co my tutaj jeszcze mamy? Średnie obrażenia na minutę dwa tysiące dwieście, nie najgorzej. Żywotność pojazdu to cztery, tysiąc czterysta pięćdziesiąt punktów, więc jak na meda ósmego tieru nie jest to wynik najgorszy. Wynik porównywalny do sto dziesięć, troszkę mniej jak widzicie niż czołgi ciężkie typu sto dwanaście. No i więcej na przykład do takiego C D C K, nie? Więc jeżeli chodzi o życie, nie ma tragedii. Myślę, że całkiem dobry wynik jak na czołg średni. Pancerz nieduży, siedemdziesiąt sześć z przodu i z przodu na wieży, pięćdziesiąt po boku na kadłubie, więc totalnie bez pancerza. I z tyłu trzydzieści osiem. Wieża sześćdziesiąt trzy po bokach, sześćdziesiąt trzy z tyłu. Czołg kartonowy, wchodzi w niego większość pocisków, czasami odbije wieżą, przodem, tutaj jarzmem szczególnie.
Od święta odbija się też od szóstych tierów tutaj górną płytą, reszta wchodzi jak w masełko, boki i tak dalej, nie ma co liczyć. Mobilność tego czołgu jest to pięćdziesiąt pięć do przodu i dwadzieścia do tyłu, nie najgorzej. Co do maskowania też ok. Da się nim maskować, da się nim świecić pasywnie. Zasięg widzenia, jak widzicie, czterysta siedemdziesiąt cztery metry, więc też bardzo fajny zasięg. No. Więc myślę, że bez zbędnego gadania przejdziemy sobie do prezentacji pojazdów w warunkach bojowych. A i ta lista, co widzieliście na początku, będzie się teraz pojawiać na kilka sekund przed każdym filmikiem. W ramach po prostu podziękowania osobom, które wspierają mój kanał finansowo, które poświęcają jednak swoje ciężko zarobione pieniądze, żeby pozwolić mi utrzymać ten kanał, bo utrzymanie tego kanału też kosztuje. Pomijając comiesięczne opłaty jak internet, czasami trzeba zapłacić w końcu grafikowi, mimo że mój grafik Error, którego serdecznie pozdrawiam, robi tak naprawdę dla mnie miniaturki po kosztach, bo robi to za naprawdę groszowe sprawy. Mm, więc bardzo serdecznie tutaj dziękuję i pozdrawiam. Między innymi miniaturka do tego filmu jest zrobiona przez niego. No ale wiadomo, opłata za internet, czasem się coś spieprzy, to mikrofon, to komputer, no i trzeba po prostu to naprawić, więc dzięki osobom wskazanym na początku, mm, którym lista będzie się pewnie powiększać, bo będę, będzie ona zmieniana co miesiąc, będzie, będą to listy miesięczne. Jak widzimy, ale może już dość gadania o pieniądzach, jak widzimy, yy, całkiem ładnie nas rzuciło, jesteśmy na topce, więc myślę, że będę mógł pokazać wam cały potencjał tego czołgu tak naprawdę. Osobiście, tak jak mówię, pojazd lubię, podoba mi się. Jeżeli chodzi o penetrację, jak widzicie, sto dziewięćdziesiąt dwa na zwykłym, dwieście czterdzieści trzy na goldzie. Czołg nie jest stworzony do walk na pierwszym froncie, aczkolwiek na takich tierach można sobie na to pozwolić jak najbardziej. No pomijając walkę z I S M trzy na przykład, czy z I S M zwykłym z przodu, no bo różnica w obrażeniach plus yy, pancerz, wiadomo o co chodzi, nie? Czołg ma całkiem sensowne opuszczenie działa. No ale jak widzicie, niestety pancerz tutaj zawodzi, aczkolwiek udaje mi się udaje mi się zdjąć pierwszego przeciwnika. Niestety widzę tutaj coraz kolejnych wrogów, a trzy artylerie na pewno nie ułatwią mi zadania. Więc ja osobiście mam zamiar się stąd wycofać, bo tak jak mówiłem, czołg nie jest stworzony do walk jeden na jednego.
No i niestety jeszcze silnik padł. O Jezu, jeszcze arta, no i kierowca, świetnie. Dobra, V K zdjęta. Mm, więc gitara, jeden czołg zawsze z głowy, nie? No niestety tutaj odbicie się od Isa. Tutaj to by się przydało wsparcie mojej artylerii. Niestety na takie wsparcie raczej nie mogę liczyć. liczyć. Czołg jest raczej celny, to muszę powiedzieć. Że jak się nim skupi, to naprawdę czołg trafia, potrafi trafić, potrafi zadawać uszkodzenia. Najlepiej sprawdza się w takich fazach końcowych bitwy, kiedy możemy, kiedy możemy objechać przeciwników, kiedy możemy... Mm, no właśnie, kiedy co możemy, bo teraz wiecie, gram bitwę na żywo, więc czasem się muszę troszeczkę skupić, pomyśleć. Kiedy możemy flankować, kiedy sytuacja na mapie jest już, że tak powiem, luźniejsza. No jak widzicie, przegraliśmy tą flankę. Ja nie mam zamiaru walczyć sam z Isem, z Lansenem, który jak widzicie ma lepsze obrażenia ode mnie, dodatkowo jego pancerz w odróżnieniu od mojego potrafi odbijać. Więc moim planem na tą bitwę jest na razie się wycofać. I ewentualnie będę potem robił bohaterską obronę bazy, podczas gdy moja drużyna będzie skupiała się na walce z wrogiem. sześć do sześciu, bitewka jeszcze tutaj sobie trwa. Na razie no damage'a niezbyt dużo. O, widzę, że Lansen się wycofał bardzo. Bardzo mnie to cieszy, jakby nie było. Może się uda, moi drodzy, coś tutaj podziałać. Też głównym problemem moim... Dostał raz.
Dostał dwa, dobra, cofam, cofam, cofam. No jak widzicie, mój pojazd nie wszystko przebija. Na pociskach standardowych, niestety. No będzie, powiem wam, że to będzie ciężka bitwa. Naprawdę będzie to nie za ciekawa batalia. No I S trzy to jest raczej czołg, który mamie na dwa strzały, więc to będzie bardzo ciężka bitewka. Może to być przegrana niestety. Fajnie nasza arcioszka zdjęła, zdjęła I S U wrogie. To na pewno na plus. O. No niestety teraz mój błąd w celowaniu. Ale jeżeli chodzi o wykrywanie, to jestem na pewno, jestem przekonany święcie o tym, że dużo lepiej ja sobie poradzę z wykrywaniem niż ta fałeczka. Więc na razie będzie tam zablokowany, no my musimy czekać, jesteśmy w gorszej sytuacji, mamy tutaj dwa T D ki, więc yy, musimy się bardziej nastawić, że tak powiem, na obronę. Staram się tutaj podświetlać tą fałkę dla naszych artylerii. Co robi Atek? Jedzie tu w tą stronę. No i pięknie, jak widzicie, z pomocą tutaj y, naszych arcioszek mm, udało nam się sobie poradzić.
Dobra. Oj, szlak, szlak, szlak. Uciekać, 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 uciekać. Trzeba się kryć, mają jeszcze dwie arty, aczkolwiek ja teraz pojadę do nich na bazę. I postaram się... Albo wiecie co zrobię? Skończę panterę. To już jest najwyższa pora, żeby przełączyć na golda. No niestety, tak jak mówię, no... Bitewka przegrana. Hmm, czy ja panterę zdejmę na strzał? No mógłbym. Chciałbym zdjąć panterę, tylko czy ja zdążę pojechać po ich arty, bo gdyby mi się udało pozbyć artylerii wroga, to moglibyśmy tego Isa pokonać mimo wszystko. Na szczęście się udało, ale teraz... No właśnie. No właśnie. Ich arty będą mnie męczyć. Dobra, Is się boi, bo to jednak są trzy artylerie, więc wszystkie mogą zadać obrażenia. Ja bym pojechał po... po arty wroga w tym czasie, kiedy on tam będzie stał. Starając się nie przewracać e, budynków. No niestety jedna arta już padła od y, arty wroga. To jest też to, że tutaj trzeba te arty wykończyć siłą rzeczy wrogie. Mm, niestety druga artyleria też padła. A wrogiej arty ani widu, ani słychu.
Mam nadzieję, że nasza ostatnia arta zdekapuje. Ja potrzebuję pozbyć się jeszcze tej drugiej arty wroga. No i można próbować jakiś dekap robić. Ktoś mnie widział, tylko gdzie? Dobra, przełączę się znów na Golda. I zobaczymy. Być może uda się zbić kapa, bo nasza arta to chyba się boi. I wątpię, że zdziała coś w tym kierunku. A ja chyba nie zdążę, niestety. Aj, kurde bela. No i niestety tak oto się kończy przygoda mojej, mojego pilota. No i to tyle. Przegraliśmy. Ja zrobiłem co mogłem w tej bitwie. Ech, no nie udało się wygrać. Trudno, tak bywa czasami. Zablokowałem się niestety tutaj na końcówce. Może bym jeszcze coś zdziałał. No trudno. Bitwa długa, waleczna. Nie było to y, przegranie jednostronne. Po prostu przeciwnik był troszkę lepszy od nas, niestety. Aczkolwiek myślę, że czołg się zaprezentował się. I to nawet z dobrej strony. Yy, mamy tu pierwszą klasę. Pojedynkowicz, podpalacz, ogień skuteczny i specjalista. dwa tysiące dwieście dwadzieścia dziewięć uszkodzeń, jak widzicie, no nasza drużyna tutaj, nasza piątka tak naprawdę coś robiła, a reszta no to tak, no mech.
Jak widzicie, trzydzieści pięć tysięcy zarobku z kontem standardowym, więc całkiem fajnie myślę, jedna obligacja nawet. tysiąc sześćset siedemdziesiąt siedem spota, więc widzicie, można spotować. Damage też można robić, na topie można zrobić dużo, dużo więcej tym czołgiem. Z tym, że grałem tutaj bardzo ostrożnie, nie chciałem zbytnio ginąć, można było to zagrać lepiej, fakt. Aczkolwiek myślę, że bitwa ciekawa, interesująca. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w, łapki w górę oraz subskrypcji na kanale pandolar WOT. Zapraszam również na boczny kanał Zagrajmy z Dolarem, gdzie aktualnie walczymy z Niemcami, podtrzymując Powstanie Warszawskie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Hej ludziska, piona!